Na razie zaczynamy tutaj składać. Później wszystko w jednym, w jedną całość w lakierze polakierujemy. No tylko te pościągamy, bo to jest e, tylko na przymiarkę, to jest nowe. Ale zobaczcie, jak wygląda silnik po kapitalnym remoncie. Już włożony. E, tutaj jeszcze jakieś tam rzeczy musimy podospawywać. Tak jak powinno być, powymieniać. Zobaczcie, wszystko to, co jest uszkodzone, to jeszcze wymieniamy od każdego wężyka. No i tak ona to powoli zaczyna wyglądać. Zobaczcie. To jest to do wymiany, to do wymiany. To, co yy, trzeba naprawić, to naprawiamy. Nowe tutaj musimy dać klemy. I tutaj jeszcze będziemy musieli poprawić. Zobaczcie, wszystkie wężyki, które, które są yy, gdzieś tam coś z nich przecieka albo coś, to wymieniamy. Na nowe zakuwamy. Tak na razie wygląda. Maskę, błotniki już też już zaczę-, zaczęliśmy robić pomału. Z tej strony też będzie nowa skrzynka. Zobaczcie, jak wygląda całość. To już szykujemy powoli e, przód. Oczywiście też to pójdzie później wszystko do piaskowania, ale na razie trzeba to wszystko przejrzeć. To, e, tego drążka raczej nie będziemy wymieniać, bo on jest nowy. Gdzie ma luzy, tam ma luzy. I, i będziemy to składać. Na razie tak wygląda. E, jeszcze muszę sprawdzić, czy mamy chłodnicę, jakieś siedzenie, kierownicę. Także będę Was tutaj na bieżąco informował, jak to wszystko będzie wyglądało. E, koloru jeszcze nie znam, ale to kolor to najmniejszy problem na samym końcu. I tyle. No i tak wygląda nasza czterdziestka. Mamy już zaminiowaną. E, przód jednak musieliśmy regenerować. E, nie, nie całkowicie cały, ale musieliśmy go regenerować. To znaczy, że wszystkie gumy, oczywiście to są nowe i tu będą nowe gumy. E, to wszystko było tutaj rozbierane, e, uszczelniane. To, co trzeba było zrobić, to robiliśmy na nowo. E, mamy go zaminiowanego, skrzynki pozakładane. Będziemy nim wjeżdżać na lakiernię i, i na lakierni będziemy go lakierować. E, mamy już do niego e, kupione nowe felgi, bo te, które mamy stare, to się nie nadają.
E, akurat tutaj są, to zaraz wam pokażę. A nie ma ich tych felg. A nie są, to zaraz wam pokażę, jak wyglądają, zobaczcie. Więc tak wyglądają felgi. Tył tutaj jeszcze jest w miarę ok, ale można byłoby to wypiaskować. Zobaczcie. Musielibyśmy to wszystko prostować. Jak i jedną, tak i drugą. Zobaczcie. Więc postanowiliśmy felgi kupić. E, postanowiliśmy felgi kupić też nowe. Nowe felgi e, też starego typu e, na cztery otwory. E, przewody hamulcowe dajemy tutaj nowe, ale to już na samym końcu e, nowe. No i tak wygląda. Bardzo fajnie. Silnik po, po jest po remoncie kapitalnym, także ta czterdziestka będzie chodziła. Brakuje nam, e, brakuje nam kabiny, bo kabinę też byśmy mm, kabinę też byśmy tutaj założyli. E, tylko nie mamy na razie kabiny. Może coś się gdzieś uda znaleźć. E, to, to było fajnie. Może być w takim sta-, stanie do remontu, do remontu, bo i tak, i tak byśmy sobie wypiaskowali. Tutaj zrobiliśmy e, inaczej. Tu daliśmy nakrętki. Oryginalnie ich tu nie powinno być, bo gwint powinien być w środku, to same śruby, ale to już tyle tak było wyrobione, że, że musieliśmy dać tutaj e, nakrętki. Po prostu rozwieci-, rozwierciliśmy i daliśmy nakrętki. Tak to wygląda w tym momencie. No jest jeszcze takich parę, parę rzeczy, których, które musimy zrobić. Mamy tutaj e, zbiornik paliwowy. Zobaczcie, mamy tutaj część e, zegar, będziemy mieli tutaj zegary, ale to wszystko pójdzie do piaskowania. Tak jak i zbiornik. Ładnie to wszystko wypiaskujemy, polakierujemy razem z maską, błotnikami. No jak mówię, fajnie by było, jak gdybyśmy mieli kabinę, to byśmy kabinę też zamonto-, zamontowali. No i tak się będzie prezentowała nasza czterdziestka. Nie wiem, w jaki kolor jeszcze damy, ale to już najmniejszy problem. Opony też, felgi nowe z przodu zamontujemy, opony też z przodu nowe. Tył mamy w bardzo dobrym stanie, to nie, więc nowych nie będziemy tu montować. I tak to wygląda. Także działamy dalej. Szkoda, że nie nagrałem tego przodu, jak był e, robiony. Ale tutaj dobry, dobry, dobry dzień czasu. Chłopak siedział i, i, i grzał palnikiem wszystko, żeby, żeby to wszystko działało, jak powinno działać.
Także będzie się fajnie skręcało. Drążki też dajemy wszystkie nowe na tył. Zobaczcie. Mamy nowe. Co tu mamy? O, tutaj zobaczcie, też z przodu, przód był rozebrany. Jeszcze zostało po do, do założenia. Dobra. Zobaczcie, jak ładnie zaczyna wyglądać. Wyglądu nabierać. Powoli go uzbrajamy. Powolutku. Już mamy wszystko pomalowane. Kraniki, wszystko e, pomontowane. Nowe filtry, chłodnice mamy, wentylatory, nowe paski. E, tu mamy pomontowane. Takie rzeczy jak e, są dobre e, gumy, to zostawiamy, tylko tutaj daliśmy nową. Filtry pomalowane. Tak wygląda. E, zawieszenie e, regenerowaliśmy na nowo całe. Jednak się nie nadawało, to było regenerowane. To wszystko, wszystko palnikiem musieliśmy grzać i wybijać. Ale teraz to nam posłuży. Chłodnica zamontowana, cała pomalowana. Teraz tylko musimy, musimy wypiaskować koła. Koła tylne musimy wypiaskować, bo na przód mamy nowe. Nowe felgi mamy, nowe opony. Tutaj mamy nowy błotnik, który też pójdzie do lakierowania, ale na razie mamy tylko jeden. Jeszcze musimy jeden, e, jeszcze jeden musimy gdzieś zdobyć. E, no i tak to na razie wygląda. E, tłumik jeszcze będziemy ściągać, bo tłumik pójdzie na srebrno. Na razie jest tak przyłożony do odpalenia, tylko był. E, co? A zaraz wam pokażę, bo mamy już e, e, maskę. Maskę mamy polakierowaną i dwa przednie błotniki. To już mamy też ładnie polakierowane. W zielony kolor, a, zielony kolor, ale to zaraz wam pokażę. No i tak wygląda. Wszystko fajnie. A, jeszcze musimy wszystkie nowe, tutaj będziemy zakuwać nowe te wszystkie przewody hamulcowe, bo to się do niczego w ogóle nie nadaje. Te będziemy nowe zakuwać tutaj na tył. No i tak powoli go składamy. O, tak wyglądają wszystkie blachy. Maska w kolorze groszkowym. Patrzcie, zbiornik.
Zbiornik cały, hmm, przód, deska. No i tutaj mamy dwa błotniki w kolorze groszkowym. Wszystko. Myślę, że fajnie to będzie wyglądało. Umyjemy je i ładnie przeczyścimy jeszcze szczotką i, i będziemy kłaść epoksyd, później jakiś podkład i, i kolor. A gdzie mamy drugą? Zobaczcie, tu mamy drugą. Przejdziemy, tu mamy drugą, która ta była akurat cała. Eee, tu było założone całe koło, jak piaskowałem, ale zobaczcie, tutaj mamy rant skrzywiony delikatnie i, i dlatego postanowiliśmy, że, że ściągniemy, e, ściągniemy oponę i będziemy ją zakładać później z powrotem, wszystko na gotowo. I tak to się prezentuje w całości po piaskowaniu. Mamy ukończoną naszą czterdziestkę. E, praktycznie wszystko oprócz dwóch lamp e, przednich i będziemy chcieli jeszcze zmienić kierownicę, ale już jest e, nasz traktor po, po, e, po wszystkich e, przeglądach, że tak powiem. Był na sprawdzeniu, jeździł, kosił, wszystko działa, nic z niego nie cieknie. No, jest idealnie, przód mięciutki, tak jak powinien wyglądać. Zobaczcie sami.
O, mamy nową instalację, nowe siedzenia. No i tą kierownicę chcielibyśmy zmienić na, na taką białą. O, tak wygląda. Traktor ogólnie jest na nasze potrzeby. A tutaj powinny być, już pokazuję, tu powinny być e, lampy, ale takie jak my chcemy oryginalne to nie ma, tylko są zamienniki. E, będziemy szukać tych lamp i tutaj jeszcze będziemy chcieli przyszłościowo założyć e, siedzonko na, na ten błotnik z jednej i z drugiej strony, e, bo tutaj powinna być chyba oryginalnie skrzynka. No ale zobaczcie, tak wygląda w całości. Mamy już siatkę też, też siatkę mamy zamontowaną. E, tutaj jeszcze przyszłościowo jak znajdziemy, to będziemy chcieli znaczek e, zamontować. E, przejdźmy na tą stronę. No tutaj mamy wszystkie filtry, wszystko e, wymienione, e, wszystkie dekle wypiaskowane, nowe, nowe e, rurki podoginane mamy. Także musimy wybudować jeszcze na niego jakiś, jakąś wiatkę, żeby stał sobie pod wiatką. No i w zasadzie tyle. Nowe tylne lampy, kierunkowskazy, wszystko działa. Siedzenie też regulowane nowe. Opony są używane, tylnych nowych nie dawaliśmy, używane, przednie mamy nowe i z przodu mamy nowe felgi. Tak się właśnie prezentuje w całości. Przejdźmy tutaj jeszcze. Myślę, że wyszedł fajnie. Jak na nasze potrzeby to, to, to super. O, tutaj ta strona. Tutaj też zamontowaliśmy kosz. No tutaj liście wywoziliśmy akurat. E, to był kosz zamontowany. No tak się prezentuje stalek. Dobra, ja dziękuję za uwagę. Widzimy się w przyszłych vlogach kolejnych. A mamy też fajne projekty. Także dziękuję. Do zobaczenia.